Dzień dobry, nazywam się Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj temat, który jeszcze dwa lata temu praktycznie by mnie nie zainteresował, ale od dwóch lat noszę okulary i przyznam się, że dobranie ich jest naprawdę nie lada wyzwaniem. I dzisiaj właśnie o tym będziemy rozmawiali z moim gościem, Łukasz Strzoda, właściciel firmy. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Bardzo, bardzo, bardzo mi miło. Wasza rodzinna firma nazywa się Optyka i Okulistyka Strzodowie i zajmujecie się doborem okularów. Jak dobrać okulary, żeby one dobrze na nas wyglądały i żebyśmy nie wyglądali śmiesznie?
Przede wszystkim w nas musi się dużo zmienić, żebyśmy my dane kroki mogli zrobić, żeby wyglądać ciekawie inaczej. Jeśli patrzymy cały czas na to, że jesteśmy stereotypem, że ktoś takie nosi albo mi nie wypada, ciężko cokolwiek zmienić. Natomiast jeśli my pokazujemy y, razem z y, dziewczynami pracującymi, z personelem, że może coś zmienić i faktycznie te okulary inaczej wyglądają, to wtedy zaczyna się człowiek zastanawiać, o, wyglądam dobrze. Dotyczy to kobiet, które bardzo lubią zmieniać okulary, jeśli chodzi o modę i postępy z mody analizują i przychodzą również pod danymi, pod daną kreację, pod dane ubiory, które ze sobą noszą, albo do pracy. Natomiast mężczyźni uważają, że mają być mocne, wytrzymałe. No ale jak się im pokaże, że mocne, wytrzymałe mogą być również ładne, no i przede wszystkim mogą być, spełniać warunek, czy to do pracy, do której on potrzebuje, albo do wyglądu, to nagle się zastanawiają, no zapytam żony, jak ja w tym wyglądam, a wtedy się okazuje, że jest jednak poprawa i to, i to dotyczy wszystkich. Także warto.
No właśnie, okularów jest bardzo dużo. Nasze twarze też są różne, nie zawsze są proporcjonalne. Kiedyś słyszałem, że dwie połówki twarzy mamy zawsze troszkę inne.
Zawsze. Niesymetryczne.
No to jak dobrać te okulary, żeby nie wyglądać w nich komicznie i śmiesznie, ale żeby one dobrze do nas pasowały? Co jest takiego istotnego, na co ty zwracasz uwagę, kiedy dobierasz okulary i mówisz, o, w tych wyglądasz dobrze, a w tych nie?
Ja traktuję okulary przede wszystkim jako całość, czyli najważniejsze, że ma to być osoba, która ma daną wadę wzroku, czyli okulary dobieramy również pod daną wadę wzroku, że wiemy, że w przypadku soczewek minusowych one są grubsze na brzegu, więc w tym momencie ta oprawka jak będzie nieco szersza na brzegu, będzie lepiej, bo wtedy schowa swoją wadę. Wady plusowe powiększają oczy, więc w tym momencie trzeba dobrać taką oprawkę, żeby ona była w miarę najmniejsza, bo jeśli mamy dużą wadę plusową, na przykład dziewięć, dziesięć i tak dalej, to to powiększenie oka występuje. W momencie jak bierzemy małą oprawkę, do tego dopasowujemy specjalnie pocienione szkła, które są również wykonywane na zlecenie w fabryce. Wtedy to powiększenie oczu jest mniejsze, lepiej się wygląda i przede wszystkim są o wiele lżejsze i bardziej estetyczne.
Mm, to, to,
Czyli jest to kompleks jakby wada plus człowiek i do czego to ma, ma służyć.
to w ogóle bym nie pomyślał o tym, ale rzeczywiście, no przecież szkło powiększa, w związku z tym to oko może być rzeczywiście większe.
Tak. Inaczej wyglądać zupełnie.
Bardzo dużo oprawek ty przyniosłeś dzisiaj do studia.
Zgadza się.
To są jakieś takie trendy modowe na ten sezon, czy bardzo różne uniwersalne okulary?
My zabraliśmy tutaj klasyki i zabraliśmy również kolorystyczne nowe jakieś oprawy i poza tym też są oprawki, które są przez projektantów ręcznie robione, polskich projektantów lub zewnątrz, lub yy, zagranicy. No i także występują tam też okulary sportowe, które mogą być z korekcją. Głównie też w tym się specjalizujemy, czyli mamy okulary na przykład na rower z wadą wzroku, mamy okulary do gry w piłkę wadą wzroku, które przenoszą duże obciążenia, uderzać głów, głów, główką można i się tym okularom nic nie dzieje.
No.
No i oprócz tego są także okulary B H P-owskie tutaj, które mają sobie, można ukryć wadę wzroku również pod spodem i wtedy są bezpieczne na uderzenie, na wszystko. No i niektóre z tych oprawek również można zastosować do okularów przeciwsłonecznych z wadą. Na przykład tutaj są moje, które mam wadę wzroku swoją, z progresami, z, czyli dodali do bliży, do czytania, do wszystkiego pośredniego, mają jakąś lustrzankę, widzę na kolor szary albo brązowy, to można wszystko wybierać.
Ale to są okulary, które zawsze są y, przeciwsłoneczne, tak? Czy one zmieniają?
Te są już przeciwsłoneczne.
Aha, czyli mo- nie można mieć nie tylko okulary, które zmieniają na przykład, y, przyciemniają się.
Tak jak te mam.
A, ty masz.
Te mam fotochromowe, czyli one same się ściemniają, same rozjaśniają pod wpływem słońca. E, Mają też soczewki progresywne, mają wszystkie swoje parametry optyczne, są bardzo cienkie, a z kolei te są typowo przeciwsłoneczne, ale mhm. z polaryzacją. No i tu jest duża różnica między tym, jeśli ktoś pójdzie do dobrego optyka i zapyta o okulary korekcyjne słoneczne z polaryzacją, zupełnie inna kwota, zupełnie inna jakość patrzenia niż zwykłe jakieś tanie kupione, zwykłe zabarwione.
O widzisz, to ja nie wiedziałem o tym, że to jest taka możliwość, bo mi na przykład, ja mam drugą parę okularów, taką, która zmienia właśnie fotochromową mhm.
Fotochromowe.
i mnie się ten kolor nie podoba, bo on mi się kojarzy z Jaruzelskim, bo taki jest, tak jak on siedział w tej telewizji i ten kolor jest taki.
Tak. Tak.
A to by mi bardzo rozwiązało problem, dlatego że jak wychodzę na mocne słońce, no, no właśnie.
To, to jest cały czas zabarwiona soczewka i przede wszystkim w okularach przeciwsłonecznych my możemy sobie wjechać na przykład do tunelu samochodem i nadal widać. Fotochrom nie będzie reagował tak szybko na zmianę warunków oświetleniowych, a w słonecznych okularach cały czas to widać.
A.
No i co też jest bardzo istotne, okulary, tak jak mówisz, są takie jak Jaruzelski, to już się zmieniło od jakiegoś czasu, bo teraz jest prawie dziesięć kolorów fotochromu i możesz sobie wybierać, co chcesz.
O.
I to już się też zmieniło.
No widzisz, to o tym nie wiedziałem.
To już się też zmieniło, więc może to być.
To zróbmy taką, jeśli pozwolisz, próbę.
Tak.
Spróbujmy dobrać y, okulary do mojej twarzy. Ja będę teraz przymierzał różne y, oprawki, które przywiozłeś, a ty powiesz, w których wyglądam lepiej, a które mi kompletnie nie pasują. Dobra, to zacznijmy od tych, które tutaj są.
Tak. Tutaj mamy sytuację, kiedy masz bardzo mocny, wyraźny kolor i y, czarny w połysku w dodatku, no i mocne krawędzie są policzków. Wtedy twoja twarz bardziej wygląda kwadratowo. No i na co zwraca uwagę, że zawsze jesteś rozpoznawalny po okularach, że one non-stop mają jakiś tam kształt. W przypadku telewizji albo osób, które przemowy mają, dobre i złe, bo możesz mieć tak dobrane okulary, że będziesz zawsze zauważalny, rozpoznawalny, jak na przykład Jurek w czerwonych, tak, tak inne kolory mogą dodawać jakby, jakby patrzenia na ciebie, spo-, spoglądania, to jest ta osoba i rozpoznawalność.
Mhm. No to skoro, Jurku, powiedziałeś, to tutaj są czerwone okulary. Co prawda jak je założę, to są czarne, ale mają gdzieś tam połysk czerwony, prawda?
Od zewnątrz tak. Tutaj wziąłem tak zwane klasyki dziadkowe, jak to się nazywa, czyli mają jakieś tam dwa kolory, średnia jakość, średnia cena, yy, nic tu nie jest zauważalnego takiego, żeby było rozpoznawalne w tobie. One są dobrze dopasowane, to znaczy środek oczu, to jest też istotne, że trzeba patrzeć na rozstaw źrenic, czyli jaki mamy podstawę nosa, jakie mamy szerokość źrenic, jaką mamy owal twarzy. To są wszystko istotne rzeczy, które my tak naprawdę, mając kilka tysięcy opraw, yy, idziemy do półki i wybieramy ich piętnaście, dwadzieścia, dziesięć, im mniej, tym lepiej, bo w tym momencie pacjent nie będzie przymierzał stu pięćdziesięciu opraw, bo po dwudziestej powie, że już nie wie, więc, dość, więc doświadczenie nasze powoduje, że idziemy do półki, wybieramy to, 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 to.
No właśnie.
I tutaj naprawdę duże doświadczenie daje szybki wybór.
A powiedziałeś o tym, że cena nie jest za wysoka. W, w jakich granicach są takie oprawki cenowych?
dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, coś tańszego, tak.
Naprawdę? Bo ja mam cały czas w głowie takie myślenie, że okulary, no to tak trzeba od tysiąca...
Ze szkłami.
Yy, nie, same oprawki.
Same oprawki. To, to dobrą jakość wybierasz. To dobrą jakość wybierasz. Są oczywiście droższe, bo są i po pięć, dziesięć i, i więcej tysięcy. Natomiast y, to jest teraz oprawka, znowu zmiana. Y, rozpoznawalna, zupełnie ty siebie zmieniasz. Bardzo delikatne akcenty złote. Oprawa nadal jest mocno prostokątna, ale już jest transparentna, czyli praktycznie nie widać tutaj nic. Jeśli pasują.
Pasują?
Tutaj jest taka sytuacja, że masz bardzo delikatną poświatę niebieską tej, tej soczewki. E, oczywiście to można zmieniać też, ona może być tu fotochromowa w odcieniach albo niebieskawym, bardzo ładnie to wygląda wtedy. No i zmienia człowieka, jak to się mówi.
Bardzo mi się podobają.
No.
Jaka cena? Mniej więcej? Pamiętasz?
Nawet nie wiem, nawet nie wiem, ściągnęliśmy cenówki, żeby tutaj nic nie, nie pokazywać takiego.
Nie pamiętasz? Aha.
A to są tak zwane y, klasyczne okulary robocze, które mają być bardzo mocne i to jest podstawa.
Dobrze, kolejne.
Y, mocne, szerokie załóżniki, można je szybko wymieniać, można y, takie okulary łatwo na bardzo naprawiać. No i to jest coś, co najczęściej sprzedajemy jako druga para do pracy albo druga para dla kogoś, kto mm, majsterkuje, woli mieć jakąkolwiek ochronę, ale jednak coś wytrzymałego.
Pasują?
No tak wygląda, jak wygląda.
Średnio, tak?
<laughs>
Co by tu, co tutaj nie gra?
Za nisko są troszeczkę. Jak troszeczkę ci objadą, to w tym momencie patrzysz najczęściej górą.
Mhm. Aha.
W przypadku na, w przypadku na przykład soczewek progresywnych odpadają, bo to nie jest w ogóle wysokość montażu.
Rzeczywiście.
No i, i sa, sama jakość tej oprawy jest bardzo lekka, sama ma tendencję do tego, żeby, żeby się rozregulowywać.
A te?
A te są za małe. Za małe, szeroki, mocny zausznik, jest bardzo zauważalny.
Za małe.
Oprawa o tyle jest dołem rozjaśniona, więc nie widać obciążenia twarzy, ale tak jakby górą wszystko się działo, natomiast na dole już nie. No i właśnie przy ściąganiu widać, że one się zahaczają, czyli już są za wąskie nad tym.
Tak. Nie, nie było to y, za miłe.
Tak, tak.
Myślę, że szybko by mnie zniszczył.
Dokładnie, więc pod tym względem też się dobiera oprawki.
A te mnie, mnie intrygują. Nie wiem, czy będę w nich dobrze wyglądał.
Tu mamy modowe oprawki. E, troszeczkę niżej moglibyśmy je zamontować, żeby ta długość zausznika była tak.
Mhm.
No i tutaj możemy bardziej soczewki progresywne, mają one głębsze, większą soczewkę w dół, więc w tym momencie parametry do jeżdżenia i samochodem, i do pracy byłyby o wiele ciekawsze.
A te chyba tych jeszcze nie próbowaliśmy, prawda?
To są takie okrąglutkie, zmiana, coś podobnego typu jak ja mam. U mnie akurat jest rozstaw źrenic bardzo wąski, więc muszę mieć małe oprawki. U ciebie jest to, jak my widzę, że standard, więc tutaj wybraliśmy takie oprawy, które będą w, dopasowane tak.
Czyli te by były ok, tak?
Tak, i tutaj bardzo fajne, można duże moce schować okularów, ponieważ oprawka z boku jest gruba, ten metal porządnie to trzyma i soczewkę plusową i minusową jak najbardziej tam można bardzo ładnie ukryć i wtedy tego w ogóle nie widać.
Podobają mi się wszystkie. Te mnie też bardzo intrygują, przyznam.
Do gry w piłkę.
No właśnie, jakbym na tenisa poszedł, to mógłbym sobie je założyć, tak?
Tak, tak, ochronne, tam wsadzamy wadę wzroku i możemy mieć okulary również do gry w piłkę, do tenisa, do squasha, do wszystkich gier takich, gdzie można głową nawet, że tak powiem, używać i jest bezpieczeństwo, że w momencie jak, duża, jak z dużą prędkością piłka uderzy, to się nic nie stanie.
A do pływania okulary też są?
Też.
Naprawdę?
Też okulary do pływania z wadą wzroku robimy oczywiście takie. No i taką ciekawą sytuację miałem, kiedy do mnie przyszła triatlonistka, że pływa w dużych dystansach, jeździ na rowerze i tak dalej i zrobiliśmy okulary do pływania, ale to było dosyć nietypowe, ponieważ patrząc na zegarek, ona miała już wadę do czytania, czyli inna, inna moc musiała być na bliską odległość. No i tam dobieraliśmy okulary progresywne do małych okularów do pływania, po to, żeby patrząc na zegarek widziała, jakie ma tętno, co się dzieje, a wynurzając się widziała, gdzie płynie. Takie, takie ciekawostki można wszystko zrobić w okularach tak naprawdę.
A powiedz, Łukaszu, skąd się wzięły te okulary w twoim życiu?
Uwielbiam przede wszystkim raz, że rodzinnie trzecie pokolenie zajmuje się okulistyką i optyką.
A, czyli to taki rodzinny biznes, tak?
Rodzinny biznes. Dziadek dla mnie był takim wzorem, który, który człowieka, który od dawna się tym zajmował. Przede wszystkim bardzo lubiał pomagać ludziom. Mama również odziedziczyła wszystko po dziadku, tą chęć do pracy, pomocy i przede wszystkim działania w, w, w zdrowiu. Ja to dalej kontynuuję, zajmuję się optyką, uwielbiam to. Codziennie chętnie przychodzę do pracy, bo to mnie mobilizuje, żeby znowu kolejnej osobie dopasować ciekawe okulary, zbadać świetnie wzrok i zmienić jego życie. To jest przede wszystkim.
To powiedz, jak można się z tobą skontaktować, gdyby ktoś miał ochotę yy, zmienić swój wygląd, ale co, osobiście chyba by było trzeba, prawda? Bo jednak okulary to
Najlepiej tak, okulary jednak kupowane zdalnie nie mają takich, tym bardziej personalizowanych okularów jest, okulary to trzeba zrobić w miejscu. Przyjeżdża się do nas, do trzech zakładów, do sieci zakładów Okulistyka Strzodowie. Można skontaktować się przez strzodowie kropka p l, no i na Instagramie również skontaktować się, no i na YouTubie będą również kanały YouTube'owe, nasze filmiki też.
nasze filmiki też. A powiedz, w jakich miastach?
Andrychów, Zator i Wadowice.
To przy okazji wizyty w Energylandii można podjechać, prawda?
Tak, do Wadowic bliziutko, do Andrychowa w tą samą stronę i Zator również w centrum Energylandii.
Bardzo dziękuję. Łukasz Strzoda, właściciel firmy. Odsyłamy na stronę strzodowie kropka p l, gdzie więcej informacji znajdziecie.
Tak.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.